I witam w kolejnym odcinku. Następne mamy gospodarstwo. Jeszcze tutaj nie wchodziłem przed filmowaniem. Wchodzimy tutaj razem. O, tu jest wejście do tego domu. Tak, no właśnie widzę. Dobra. Wchodzimy, zobaczę, co tutaj ciekawego mamy. O, jest ona na wprost. Ładna, ładna toaletka nawet. Z lustrem. No, bardzo ładna. Dobra. Jak już mówiłem, wchodzimy razem. Ja tu jeszcze nie wchodziłem przed filmowaniem. Dobra, widzę kalendarz z dwa tysiące trzynastego roku. No. Ale to już w to roślinność wchodzi. No i też się sufit zawala. Następna szafka. Wszystko takie spróchniałe, że aż strach chodzić tutaj. Następny piec. Dobra, przejdźmy dalej do następnych pomieszczeń. A jest ich trochę, ale tam pójdziemy chyba z drugiej strony, wyjdziemy. O, tutaj była chyba kuchnia, sądząc po tym piecu. No bo dobra, może tutaj przyjdziemy. Oj nie, chyba nie. Bo już no, depłem i już tutaj się pode mną wszystko ugina. No ale tutaj co mamy? Lodóweczkę. Następny tapczan. I patrzcie tutaj ogólnie ten sufit. To wszystko popękane. Wszystko się zawala. No tutaj są dwa fotele, krzesełko. Słuchaj, pójdziemy z drugiej strony, bo ja tutaj nadepłem, to się wszystko prawie już zawaliło. A nie będę tam ryzykował. Dobra. Przejdźmy dalej. Tu już polubiłeś wszystko, tak? Mniej więcej tam nic nie ma w sumie takiego ciekawego. To jest ładne tam. Ewentualnie tak może sobie zrobić zdjęcie, ładnie to wygląda.
Nagrywasz?
Tak. Dobra. Przejdźmy dalej.
Tam był kalendarz z dwa tysiące trzynastego roku, to znaczy, że co siedem lat już to gospodarstwo nie istnieje. Tutaj co mamy? O, pustki. Tutaj tak samo chyba. Tak. Pustki. Dobra, tutaj były te drzwi z drugiej strony. Tu też przejdziemy. Tutaj jest ława. Chodzimy tędy. No tu też chyba jakiś przedpokoik był. W tej szafie co tutaj mamy? Pusto. No, tutaj, o, widzicie, jak sami widzicie, wszystko tutaj jest zawalone. Ja nie będę tędy wchodził, bo mam strach. Nie wiem, czy to może podpiwniczone jest. Nie mam pojęcia. Ale wchodzić nie mam tam zamiaru. No i to tam dalej widzimy meble, to tam już byliśmy. Jak mówiłem, to była kuchnia. Okej. Taki licznik samochodowy. Nie wiem od czego. Ktoś będzie wiedział od czego, to wpisać w komentarzach. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia od czego to jest.
To była nawet książka telefoniczna.
Oj. Tak, ale tu jest kalendarz nawet, ale nie z którego roku. O, tutaj w sumie to już same pozostałości. Olejek widzę Bambino. Dalej nie będę wchodził, bo już tu jest dziura taka. Tu i nawet stąd nie zauważę, jaka to data, ale może przybliżę, może coś tam da radę zobaczyć. Patrzę, patrzę, ale nic tutaj nie widzę. Dobra. Zobaczcie, jaka tutaj stara szafka, w niej coś jest. Zeszyt do nut. Pieśń pod tytułem Piechota. I dalej nie wiem, niewyraźnie jest napisane. Same nuty. Karty.
Zamkniemy. Tak jak było. Dobra, idziemy dalej. Ok, wychodzimy z tego domu. Zobaczymy tutaj, co jest w tej szopie. Czy jest coś ciekawego? Wartego uwagi. Nie, tylko siano. Następne tapczany. Jakaś opona. Tutaj też pustki. Dobra. Tam chyba tam dalej. Jak to pokazuje, tam jest chyba gondola. O, chyba od starego jakiegoś wózka, nie?
Mhm. Czopy.
Tak.
Stogi siana.
Tak. Dobra. Co to jest tam krzyż u góry? Akurat na kamerze tego tak... O.
Chyba no.
To jest krzyż chyba, co?
No, możliwe.
Jakieś worki na, na sznurku. Nie wiem, dziwne, dziwne.
Fajnie ten krzyż wygląda taki, wiesz, to niebo tu.
Tak, no.
Pięknie to wygląda.
Dobra, zobaczymy jeszcze tutaj. Jak nic ciekawego już nie będzie, to będziemy pomału kończyć. Dobra, zobaczymy jeszcze tutaj. Co tutaj mamy? No, to może coś będzie ciekawego. A, wejdę, zobaczę. Nic nie zaszkodzi. No a tu co to jest? Jakieś kółko od starego wózka. O, tu jest stary tapczan składany w meblu. Kiedyś w tamtych czasach było takie coś modne. Taki mamy, nie wiem co to można nazwać, kredens w sumie. W tym kredensie mamy. Pusto, to tak samo. Stary dzwonek. Jakieś baniaki. No i tu co? Plakaty. No i wychodzimy stąd.
No i na tym już będziemy kończyć zwiedzanie tego małego gospodarstwa. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do subskrypcji i komentowania, jak i do dalszych moich filmów. Na razie, cześć.